Siema, z tej strony Polski Pająk. Dzisiaj ocenimy kanał Sahary Piekutowski. Ocenimy jej kanał. Jak ktoś chce, bym ocenił, to proszę pisać pod komentarzem. Kanał, wszystko ładnie dla mnie jest zrobione. Proszę o suba i lika. Dzięki. Ja bym tutaj dał A, ja bym to A zamienił na E, ale jak chcesz, to po twojemu. No, chcecie, aby było takie intro, to odpalimy. No, dam likę, bo czemu sobie patrzę. No tutaj. Tu mają normalnie takie same te A. No ale. To, i wbijać na ten, na to wbijać. Proszę, wbijaj. Uhu. To jest fajne. Mi to się podoba. Lena wróżbitą. No. Jak to nazywa? Tutaj Minecraft, nie wiem. No bo ja to oglądałem, to nie. Weźmiemy sobie na przykład, jak on gra Block Strike. To będzie, powiem, 3 minuty i to wszystko. Aha, czyli by mi to zdążyło 33 minuty. Łapek i dobra, dam. No. Jak to jest, niech to mi się uruchomi. Szybko, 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 bo tak to ten kanał to jest dla mnie fajny. Ja to wszystko ocenię, bo mi się nie chce załadować, ale kanał ekstra. Tu jeszcze polecam DLMK do subskrybowania. No i Miko 705. No. No tutaj ja jestem. No. To jak to się nazywa? To myślę, dacie mu suba i mi i do zobaczenia. Pa, pa.